Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty, światła Twego strumień, daj Twoim wierzącym, Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Zebraliśmy się tu, aby połączyć tę przepiękną parę. Proszę o prawe dłonie. Prawe. Dlaczego?
Because I can't, girl. Oh my gosh, dziewczyny.
O, okej, okej, jak chcesz. Czy ty, Marto, bierzesz sobie tego oto księcia Dżoana Michała Duszyńskiego Krupę za męża i ślubujesz mu miłość, wierność?
Nie, I just... Nie.
Sorry, I don't...
Understand?
Trudno, trudno. Ślubujesz mu miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że go nie odpuścisz aż do śmierci.
Czy ty teraz top model?
Tak.
Czy ty, Joanie, Krupo, ślubujesz tej oto Marcie miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że jej nie opuścisz aż do śmierci?
Kamerzysta nie chce.
Proszę odpowiedź! Proszę odpowiedź!
Majka? Ja jestem tatą twojego dziecka. Już idę do ciebie.
Zostań! Zostań!
Dobrze.
Okej, wracamy do ceremonii. Dobrze ujęłeś, Joanie.
Ej, teraz ten... Obrączki.
Okej, ale nie potwierdziłeś. Powiedz tak lub nie.
Jest.
Okej. Okay. Już? Zaraz mi moja przepiękna czapka spadnie.
Ja, to to on pierwszy, on pierwszy, nie?
Proszę, proszę o, o przyjęcie obrączek. Założenie swojej partnerce życiowej, która będzie ci wierna do końca życia.
Nie tu. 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 Michale, Joanie, przyjmij obrączkę jako znak miłości, miłości.
Znak mojej miłości i wierności.
Majka? Jestem tatą twojego ojca, syna, <laughs> córki. Już lecę.
Stój! Zostań, proszę ciebie.
Dobrze.
Gdzie masz obrączkę?
Okej.
Ona taka, taka wartościowa jest. Dobra.
W tym momencie zostaliście małżeństwem.
We are married.
Uroczystym dniu przyjęcia ślubu wiele łask Bożych. Życzę wam cała rodzina oraz ja, kamerzysta i wy sami sobie nawzajem.
Woo! I'm sorry. Mój nowy phone spadł.
Ale żal.
Oh my god.
Majka? Jestem tatą twojej córki? Już lecę do ciebie.
Stój, zaczekaj, ja też jestem w ciąży.
Dobrze.
Ja też jestem w ciąży.
Mów.
Mów jeszcze dobrze.
I powiedz mi, po co ci biała sukienka, jak nie jesteś już dziewicą? No, no powiedz no!
No bo taką mi za...
Why? Why?
Bo taką mi za...
I understand. Now I understand well.
zaprojektował ten... Taką mi zaprojektował y, dzień.
You are very good, show.
Dzień?
Dzieniu.
To jest nie do przyjęcia.
I chuj.
Karygodne. Nie mówi się tak do księdza. Nie wybaczę ci wszystkich grzechów. Nie wybaczę ci nigdy.
Już, już miałam powiedzieć.
Majka? Jestem tatą twojej córki. Już biegnę do ciebie.
Stój!
Dobrze.
Wesele!
Halo? Majka? Jestem tatą twojej ojca. Córki? Już biegnę do ciebie.
Stój! Czekaj, a majątek, ej, to spociłeś się.
Dobrze. Okej.
Okej. Chciałam jeszcze coś po... Chciałem jeszcze coś powiedzieć.
Obiad będzie zimny, musimy iść.
Nie!
Ty, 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 ty,
Nie! Jeszcze musicie się pocałować.
Stój.
Jak, jak, jak jesteś bogaty.
No. Idziemy na wesele.
Brawa!
Na łóżko. Na wesele teraz.
Teraz ja jestem tą jakąś